Siemanko, tutaj Kacpi. I,
I Benny, cześć.
I dzisiaj robimy unboxing paczki od SpeedCube'a. Jest ona spora. Zawiera prawie dwadzieścia kostek, słuchajcie. Dobra.
Okej, bierzemy się za...
Za robotę. Dawaj.
Jest dosyć spora.
No, jest duża. Mieliśmy parę paczek od SpeedCube'a i ta jest chyba największa z tego, co pamiętam.
Tak, są przede wszystkim kostki dla nas, ale są też kostki na nasze konwenty, na prelekcje, ale o tym to przy innym filmiku będziemy mówić.
Prelekcja. O, już się przykleiła folia. Weźmiemy te gąbeczki gdzieś. Jest tu naprawdę dużo kosteczek. Tutaj mamy długopisiki, rachuneczek.
Długopisiki.
Rachuneczek może damy na bok. Tutaj w rachuneczku mamy jeszcze wizytówki z kalendarzem. Bardzo ładne. Zobaczcie.
Ok, ja to wezmę gdzieś troszeczkę na bok. Wszystkie teraz wyciągniemy tutaj przed kamerkę, a zobaczymy, jak się zmieścimy.
Mhm.
Spróbujemy je powyciągać.
Pragnę jeszcze dodać, że SpeedCube wysłał nam dwanaście log na kosteczki, na prelekcję. Tutaj widzicie.
Ups, trochę jakiś tych powpadało. Kilka będzie kosteczek powtarzało, ponieważ to są te, które tak de facto nie są dla nas. A później wszystko powiemy, które są nasze, które nie nasze.
Mhm. Jest tu coś jeszcze w paczce?
Jakieś takie coś, to jest chyba to samo.
Zabaweczki. Trzeba, trzeba to zaraz ogarnąć.
Już chyba wszystko, jeszcze długopisiki.
I wszyściutko. Długopisy. Długopisy.
Dobra, przeliczmy to samych kosteczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście kosteczek.
Plus Magic.
Na chwilkę damy sobie to.
Jeszcze mamy jakieś dwie zabaweczki kolorowe.
Weźmiemy to na chwilkę na bok. Na bok.
I będziemy pojedynczo wykładać.
Okej, to sobie gdzieś tu leży.
Tutaj jeszcze powtórzę, mamy ładne wizytówki. w w w kropka speedcube kropka p l. Kalendarzyk na dwa tysiące czternasty rok.
Zaczniemy od kosteczek, które są na nasze prelekcje i na warsztaty, gdzie będziemy uczyć e, układać. Dlatego prosiliśmy o podesłanie e, paru kosteczek.
Cztery. Najpierw wyłożymy cztery dwójeczki na czarnym plastiku.
To, to są standardowe Shengshou, pudełeczko takie jak, jak standardowo.
Oczywiście firmy Shengshou.
Oto SpeedCube. Także dzięki SpeedCube, Sylwek, za podesłanie kosteczek.
Nie zapomnimy o tobie.
Okej, moja tak jest nieco sucha, ale rusza się nie za dobrze, jak na Shengshou. To jest już luźniejsza i widać, że jest smarowana,
Wiadomo, trzeba je wyregulować, są bardzo sztywne.
ale i tak okej.
Także tak, chodzą, no i SpeedCube. O, tym razem nakleja naklejki na, na, na białe.
To jest zbita na białe.
Ostatnio mieliśmy na, na żółtym.
Mieliśmy na żółtym.
O, ta jest bardzo zbita, aż naprawdę ciężko,
Tak?
ciężko chodzi. E, ale tak, to mają być, to są kosteczki z przeznaczeniem dla osób bardzo początkujących. E, myślę, że do tego się jak najbardziej nadają. No kiedyś w końcu na, na nich wiele osób układało, czy na tych, czy na lanach i nie narzekali.
Dokładnie.
Dobra, odłożymy je trochę na bok. Bierzemy się za następne.
Weźmiemy tym razem dwie zwykłe trójeczki od Shengshou. Ta pierwsza generacja.
Tak, to jest pierwsza stara generacja, czy później, później po niej były Fasty, później Windy, później Aurory. To są te najstarsze. Już tego nikt praktycznie nie bierze, no ale
Przecież rusza się nie, za, nie najlepiej.
bardzo taki jakby pusta w środku.
Tak, jest leciutka, mi się wydaje.
Tak, tak, i takie ma.
Wyciągniemy może klocek. Spróbuję wyciągnąć.
No, zobaczymy budowę i porównamy ją później do, do innych kosteczek.
Pokażemy do innych kosteczek, które mamy.
Kolory standardowe.
Dokładnie.
Ona słabo będzie, o, bardzo słabo ścina, no, z klocka, znaczy z krawędzi coś tam zetnie, ale powyżej. Chociaż myślałem, że ona słabsza była. No tu zobacz, czterdzieści pięć, no nie, czterdzieści pięć nie, ale czterdzieści to tak spokojnie.
Moja z trzydziestu, bo moja jest bardziej zbita.
No dobra, czterdzieści pięć, no to ma problemy.
Nie.
To jest gdzieś czterdzieści, schodzi.
No, to spoko. To nawet spoko, nie?
Schodzi. Tak, tylko że jak się ją troszkę tam układa, to czuć, że coś tam,
Haczy czasami.
no, coś tam przyhacza. Eee, ja spróbuję, to jest może następne, albo, albo zobaczymy jak...
Dobrze.
A, spokojnie wyszła. A. To jest klocek z olbrzymią szyną, bez żadnej stopki.
Taka szyna.
To, co w Shengshou charakterystyczne, nie? Tam zawsze mieli albo jakieś otworki, albo jakaś, tu jest też taka szynka, do, żeby zmniejszyć powierzchnię trące. No, <laughs> bardzo dziwna ta stopka przy, przy klockach narożnikowych. Tak to wygląda.
Tutaj kolejne kosteczki to dwie czarne aurorki. Wyciągniemy sobie je. Zaraz porównamy klocki. Aurorka.
O, narożniki tutaj są, ale zupełnie inaczej chodzą. To jest...
Tak, to już są spoko.
Wind już fajnie chodził, ja pamiętam jak Wind wyszedł, to już była fajna kostka. Później wyszła Aurora, to już znowu, znowu jest przeskok, ta jest trochę tłusta.
Jest jeszcze lepsza. Ta jest luźna.
Ale rusza się spoko. Tak jak zwykle aurorka.
Zobaczymy to jeszcze dla porównania, jak tutaj wyglądały.
No, tutaj to nie wiem, czy wyciągniesz.
No ciężko, ciężko nie. O!
O, no to wyszło.
Jak wyszła, no także zupełnie można porównać.
Tamte szyny, a tutaj takie zaokrąglone porównanie.
No jest. Widać różnicę między pierwszą a, a aurorką.
Dokładnie.
No zupełnie w grubości tutaj nie ma, nie ma tej stopki, tu jest taka szeroka.
Dokładnie. Także mamy dwie Shengshou aurorki na czarnym plastiku. Tutaj już to się postaram włożyć.
Okej, i to by było z tych chyba kosteczek. Aha, nie, jeszcze mamy jeszcze mamy małe linglonki, kordupelki.
Mamy jeszcze dwa linglongi. Jeden na, jeden na białym, jeden na czarnym.
Tak, bardzo, bardzo fajne kostki. One chodzą praktycznie tak samo jak aurorki.
Tylko w wersji czterdzieści sześć milimetrów. Ej, chodzi jak mój, tylko ma mniej smarowany.
Ach, wychodź.
<laughs>
No, ta jest zbita, bardzo zbita.
Na krawędziach widać wypukłe dziurki, dziewięć dziurek na każdej stronie.
Właśnie chciałem to pokazać, tylko że ja mam bardzo zbitą, nie wiem czy z tej tak bez.
Spróbuj ze mną, z mojej. Co? Szukasz kostki? Coś ci wyskoczy.
Nie są, te są bardzo zbite. Ja chciałem zobaczyć, jak, jak pokazać, jak tu wygląda.
Ale wygląda
A, jest. Czyli mniej więcej jest podobna budowa do, do aurorki.
do aurorki.
Jest dodana torpedka.
Dokładnie.
A tu są takie fajne, nie wiem czy to na kamerze widać, są takie e, małe dziurki.
Dziewięć dziurek.
Chodzi o to, żeby jak najbardziej zmniejszyć powierzchnię trącą i przez to naprawdę e, fajnie, fajnie chodzą. Fajne małe kosteczki, jak gdzieś e, nie zawsze się dużo da gdzieś zabrać, także takie małe, e, eleganckie.
Dokładnie. Także dwa linglongi. Później są już takie pojedyncze kosteczki.
Zaczniemy od dwójeczki.
Fangshi Shishuang.
E, Fangshi Shishuang, e, wersja na czarnym plastiku pięćdziesiąt milimetrów. E, Wyszły już te wersje pięćdziesiąt pięć milimetrów, ale no są troszeczkę inne, mają naklejki, e, nie są tak fajnie zaokrąglone. E, nie miałem jej w ręce, aczkolwiek jak słyszałem, no nie są tak dobre jak, jak, jak ta.
Jak pięćdziesiątki.
Aczkolwiek no nie chcę nic mówić, bo nie miałem jej e, nigdy w rękach. No Fangshi wiadomo, e, na te płytki fluorescencyjne, żółty, zielony, pomarańczowy, takie fajne fluo. Fajnie kontrastują jeszcze z czarnym, bo do tej pory mieliśmy na primary.
Dosyć ciemny czerwony, jasny dosyć niebieski.
Niebieski. I dwa loga.
Kontrastują dosyć ładnie. No, Fangshi, SpeedCube.
I Cube. Nie zapomnijmy o tobie, SpeedCube.
To, to jest tak samo jak, jak na Primary, nie wiem, czy tu widać takie, takie podziurkowane.
Jest tam wiele dziurek.
O, to może teraz widać.
Tak. Całe przybite dziurami.
Jak chodzi, no wiadomo, że chodzi <laughs> rewelacyjnie.
No, chociaż ta jest nieco zbita.
Bardziej zbita niż nasza, jak, niż ta na Primary jak przyszła. Ale no i bardzo polecam wszystkim kosteczkę e, Fangshi. Jedyny minus to to, że czasami może, ta jest dosyć zbita, to nie, ale mo, może się rolling pop zdarzyć gdzieś tam przy układaniu, jeżeli ją za mocno poluzujemy.
Okej.
Ale kosteczka bardzo godna polecenia, polecam.
Następnie mamy kosteczkę Dayan Zhanchi. Piątka na kolorowym plastiku.
Tak, standardowa pięćdziesiąt siedem chyba to jest milimetrów, tak?
Tak, myślę, że tak. Wygląda na standardową. Mamy logo SpeedCube'a. No. Pierwszy feeling jest naprawdę bardzo dziwny, bo pierwszy raz mamy kosteczki na kolorowym plastiku, ale rusza się naprawdę ciekawie. Zobaczymy, co ścina. No, z czterdziestu czasami.
Jest bardzo luźna, widzę, na świeżej jej nie miałem w rękach.
No tak, jest luźna.
E, pokażę, zobaczę budowę, ale faktycznie e, bardzo luźna.
Właśnie widać, jak jest bardzo luźna.
<laughs> I
Jak widzimy, żółta torpedetka na jednej z krawędzi.
<laughs> e, narożnik. No to standardowo jest podobne do, do, do zwykłej. Trójkąt, taka pogrubiona stopka, bardzo długa.
Tak tam przy okazji pokazaliśmy budowę.
<laughs> E, tak, tu torpedka bardzo gruba ta stopa.
Dokładnie.
Nie ma tej takiej cienkiej jak, jak w Aurorach czy w innych. E, gruba. Tutaj to takie jeszcze grubienie. Wszystko ma zadanie e, trzymać tą kostkę w ryzach, ale ta bardzo przyszła luźna. E,
Właśnie, co właśnie pokazaliśmy dokładnie.
dlatego no, przy próbie <laughs> wzięcia strzeliła jak z armaty.
Dokładnie. Okej, tak to jest Dayan Zhanchi.
O! <laughs> Dobra, dobra, nieważne.
Co się stało?
E, wsadziłem krawędzie na odwrót.
<laughs> Dobra, to teraz...
Ale jeszcze. Ale chodzi, no faktycznie, aż, aż troszeczkę haczą w tej chwili od, o siebie. No, no to nawet jak przy próbie, przy próbie się ścinania ona praktycznie się sama rozpada, także
Nie próbuj, nie próbuj. Dokładnie. Także się, chyba ją troszeczkę skręcimy i będzie lepiej.
jest, jest bardzo luźna. O, zobaczcie, że można wyciągnąć cały bloczek. Dobra, skręcimy i zobaczymy.
Następnie mamy Megaminxa od Shengshou na czarnym plastiku.
I to chyba ostatnia ze standardowych kosteczek, jaką mamy.
Tak.
E, mamy taką samą, e, tylko że na białym plastiku, także wiemy, czego się tu spodziewać. E, mamy zamówionego, ale jeszcze nie dotarł Megaminx na, e, od Dayana na kolorowym. Miały przyjść razem z...
Pogrubionymi krawędziami chyba.
E, no jaka będzie? W zasadzie to wolałbym z pogrubionymi. Mm, no ta jest dosyć zbita, nasza luźniejsza. Kolory takie same jak, jak e, przy, przy tej na białym plastiku.
Białym.
Dokładnie te same kolory, te ciemniejsze jak na zwykłych Shengshou. Niebieski, czerwony.
Biały.
Pomarańcz dokładnie te same.
Mhm.
Ach. Dobra. No megaminx, megaminx, bardzo fajna kosteczka.
Następnie mamy Magica od firmy Guojia. Tutaj mamy go. Jest czerwony. Mamy również instrukcję do jego układania, a również do wersji poszerzonej. Bardzo fajnie.
No bo ja, ja tego nie umiem dziadostwa układać, także ty się baw. <laughs>
Okej. Ja, ja oczywiście potrafię, tylko teraz jak go trzeba rozłożyć oczywiście. Mamy trzy kółeczka. Najpierw przekładamy, składamy, wyciągamy i sześcioruchowy alk i złączone. O, jeszcze nie wyrobione. I mamy złożonego.
Miał być na czarnym, no przyszedł na czerwonym. Ale no ciekawy, no jakieś takie coś tam troszkę, ale spoko.
Brudasne.
Całkiem, całkiem spoko.
Dokładnie.
No to było wszystko, jeżeli chodzi o kostki. Dostaliśmy jeszcze dwa długopisiki. SpeedCube, dzięki.
Spoko.
Co jeszcze tu mieliśmy? Aha, te dwa breloki takie. To są chyba dokładnie takie same, tak, to są te same breloczki, tylko takie no, puzzle <laughs> przestrzenne, czyli takie gwiazdki do ułożenia do, do, do telefonu, do kluczy.
Mamy również takie wizytóweczki w w w kropka speedcube kropka p l oraz kalendarzyki na dwa tysiące czternasty rok.
Okej, to pokażmy jeszcze raz wszystkie kosteczki.
Podsumujmy to wszystko.
Będzie ich tu jeszcze troszkę.
Posegregujemy je jakoś. Tutaj mamy cztery dwójeczki Shengshou.
Masz Linglonga,
Tutaj mamy dwa Linglongi.
Aurora.
Aurorki tutaj mamy dwie. Dwa Shengshou normalne. Fangshi Shishuang, Dayan Zhanchi, Megaminx oraz Magic.
No także ile ich w sumie przyszło? Raz, dwa, trzy, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, trzynaście, czternaście.
I Magic.
czternaście ich tym razem przyszło. No nie wszystkie przyszły, które zamówiliśmy, bo czeka Sylwester, Sylwek na dostawę.
Dokładnie.
Dobra, to był taki unboxing. Pierwszy chyba na naszym kanale, także mam nadzieję, że nie ostatni.
Kostałek. Dzięki.
Dzięki.
Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Na razie. Cześć.
Hejka.